Witam was wszystkich bardzo serdecznie w dziewiątym odcinku naszej serii Zagrajmy w LEGO Hobbit i rozpoczniemy sobie dzisiaj wątek fabularny znany z filmu Hobbit Pustkowie Smauga, a więc z drugiej części filmu, i tutaj spędzimy kolejne osiem odcinków aż do szesnastego, gdzie powinniśmy zakończyć grę. Ja tutaj jeszcze chciałem sprawdzić, co daje ten posąg. Możesz teraz szybko wracać do odwiedzonych wcześniej obszarów, korzystając z pomocy orłów. Stań przy orlim posągu i naciśnij kółko, by otworzyć mapę. Można też nacisnąć przycisk panelu dotykowego w dowolnym punkcie Śródziemia. Po otwarciu mapy wybierz odpowiedni orli posąg i naciśnij X, by szybko przelecieć we wskazane miejsce. Ok, a więc to jednak nie jest posąg odpowiedzialny za zapis, to on wygląda trochę inaczej. I tutaj rzeczywiście, jak widzicie, mamy mapkę i możemy właściwie wrócić się teraz w dowolne miejsce Śródziemia. Tutaj po prostu nakierowujemy, wciskamy X i wówczas byśmy się tam przenieśli. Wiadomo, że przy tak rozległej mapce trudno by było tutaj y, zwiedzać wszystko jakoś pieszo. Zresztą nie jest to nawet też możliwe, żeby z niektórych miejsc dostać się od razu gdzieś indziej, więc właśnie taki system teleportów się tutaj by przydał osobom, które chcą sobie przejść grę na sto procent, i taki system teleportów też jest. No ale my tymczasem zajmujemy się oczywiście dalszym poznawaniem fabuły, więc idźmy za tym wskaźnikiem na mapce i za tymi takimi błękitnymi monetami, które nam wskazują dalszą drogę, gdzie musimy aktualnie iść, i zobaczymy, jak kolejne wydarzenia z kolejnego już filmu będą tutaj w tej grze przedstawione. Jestem tego strasznie ciekaw, bo pierwszy film, muszę przyznać, że bardzo fajnie został odwzorowany i tego spodziewam się też również po drugim filmie. Dobra, już może tak nie rozbijajmy wszystkiego znowu. Idźmy po prostu dalej. Tutaj akurat już będzie nasz znacznik, a to oznacza, że... O proszę, tutaj nie możemy teraz zebrać tego klocuszka. Najwyraźniej mogę to zrobić dopiero w grze swobodnej.
Continuing their journey, an ill feeling befell the company that they were being watched, and this time not by Azog and his army of warg riders. Seeking shelter for the night, Gandalf led the company to a nearby location he deemed safe. However, the resident of this place was far from accommodating.
Ginan Toragi Gulder. Dorgun Toragizi.
Mod Ekenskeldu.
Duguz Turim Shanusdi.
Thrak Golbinakardua Nash.
Nie no, Azog Plugawiec w tej czapce kucharza wyglądał świetnie. <laughs> Lornetka.
The war's picked up our scent.
Not yet. There is something else out there.
There is a house. It's not far from here where we might uh, take refuge.
Whose house? Are they friend or foe?
Neither. He will help us or he will kill us.
What choice do we have? None.
No i dobra, czeka nas teraz ucieczka. Wow! Czyli kolejna sekcja dynamiczna, w której uciekamy w stronę ekranu, proszę bardzo. Nie było zbyt wiele spokoju. Mieliśmy z-, poszukać jakiegoś schronienia, ale na razie walczmy przede wszystkim o życie tutaj. Już w poprzednim odcinku mieliśmy podobną scenę, kiedy uciekaliśmy przed wargami i przez, przed Azogiem. No a teraz sami widzicie, co się tutaj dzieje. Warto niszczyć te wszystkie okoliczne przedmioty, dlatego że wówczas... Wow, szybciej, kurde! Dlatego, że wówczas otrzymujemy dodatkowe monety. Wow, tam mieliśmy jeszcze sekret i zdobyłem go na szczęście. Dobra, biegniemy dalej. Szybciej, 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 szybciej. Ja tutaj nawet nie muszę wychylać gałki analogowej do przodu, tylko muszę po prostu... Ajajaj. Muszę po prostu skręcać w odpowiednie strony. Postać i tak mi automatycznie biegnie, a ja właśnie mogę jedynie zmieniać kierunek tego biegu i tyle. Proszę bardzo. Strasznie lubię takie scenki w tej grze, bo też one bardzo fajnie wyglądają i dodają dynamiki tej całej przygodzie.
Open the door! Quickly!
Dobra, na szczęście udało nam się uciec, ale jeszcze nie jesteśmy bezpieczni, bo ten przeciwnik ciągle się tutaj dobija, więc jak najszybciej znajdźmy przejście tutaj do tego domu. Ajajaj, tutaj ta pszczoła zabrała klucz, trzeba będzie odebrać kluczyk, żeby dostać się do środka. Tutaj widzę, że jest możliwość zapisu, czyli przy takich posągach można właśnie zapisywać. Dobra. Idźmy w takim razie tutaj w tę stronę, gdzie ta pszczoła poleciała i spróbujemy coś wykombinować ewentualnie. Tutaj widzę, że mamy te pszczoły. Czy nie zaczną mnie atakować za chwilę? Na szczęście nie. Może zniszczmy te ule. Proszę bardzo. I znowu ta pszczoła ucieka z tym kluczem. Gdzie ona się teraz w końcu udała, bo już nie jestem pewien. Tutaj. Musimy szukać tych elementów świecących się, bo to właśnie nam oznacza tą pszczółkę. O proszę, co my tutaj mamy? Będzie trzeba pewnie tam to złożyć za chwileczkę. Jeszcze momencik pozbierajmy i idźmy tutaj. Patrzcie, złożymy sobie ten element. Teraz zmienimy się szybko za chwilkę na Doriego. Tylko jeszcze tutaj może pozbieram. Tego nie zniszczę. Dobra, w takim razie Dori. I pociągnijmy za to. Czekajcie, w tym miejscu muszę stać. Tak jest. Ok, wciskamy kółko i zrzucimy tą doniczkę na ul. <laughs> Proszę bardzo. Wow, co tu się właśnie stało? Aha, i teraz potrzebujemy Gandalfa. Proszę bardzo. I rzucamy czar, bo tu jest element magiczny. Okej. A pszczoła, kurczę, nie daje za wygraną, jak widzicie. Oho. I jakoś trzeba będzie tam się dostać, albo spowodować, żeby ta gałąź jakoś pękła i żeby klucz zleciał. Zaraz pokombinujemy na pewno. Widzę, że znowu muszę przełączyć się na Doriego. I czy ja stąd już coś mogę zrobić, czy nie za bardzo? Chyba jeszcze nie za bardzo. Muszę podejść gdzieś bliżej. Ewidentnie. Pytanie tylko gdzie? Czekajcie, teraz mogę coś zrobić. Kwadrat. O właśnie. Teraz skaczemy. Trzeba przeciążyć po prostu to miejsce. Akurat nie tym skaczę. Chociaż już sam nie wiem. O właśnie, teraz skoczymy jako Bilbo. Ajajaj, oczywiście tam musiało przeskoczyć. Dobra, jakoś się trzeba dostać na górę w takim razie jeszcze. No a żeby to zrobić, no to może jakoś tędy się uda. Tutaj raczej nie za bardzo. Chociaż czekajcie. No właśnie, tutaj możemy zrobić wieżę.
Czekajcie, najpierw Bilbo, tak? Czy nie? A nie, tutaj możemy coś stworzyć, czekajcie. W którym miejscu dokładnie? Tutaj. Proszę bardzo. Wybudowaliśmy sobie to i teraz właśnie będzie można się pewnie tutaj zamieniać i tworzyć właśnie wieżę z krasnoludów. A nie, odbijemy się na nim tutaj. Tak jak to już było wcześniej. Najpierw jeszcze musimy go jak zwykle nakarmić. Tak jak to już było wyjaśniane w jednym z poprzednich odcinków. No i co? Skaczemy. Odbijamy się od jego brzucha. I dzięki temu... Ajajaj. Dzięki temu mogliśmy się praktycznie dostać, ale jeszcze muszę najpierw wybudować jakąś mini drabinkę. Proszę bardzo. Chcę jeszcze zabrać sobie chociaż część tych monet. Tutaj może jeszcze zniszczmy parę elementów, czemu by nie. Zawsze się trochę bardziej jeszcze tutaj wzbogacimy. Dobra. Sporo desek, więc też je staram się zbierać. Mogą się przydać na przyszłość. Na szczęście od jakiegoś czasu nie mam problemów, żeby zbierać, żeby mieć tę odpowiednią ilość różnych desek. I patrzcie, tutaj widzę, o właśnie, miałem opcjonalną rzecz, że mogłem sobie zdobyć sekret, właśnie niszcząc najpierw te krzaki, a później budując sobie taką mini trampolinę. Więc sami widzicie, żeby tutaj zdobywać różne sekrety, to naprawdę trzeba wszystko niszczyć i wszystko sprawdzać, czy przypadkiem się nie przyda później do zbudowania jakiegoś ciekawego elementu. Dobra, jeszcze deski zabieramy. No i cóż, wreszcie udajmy się tam może na górę już, co? Nie ma co zwlekać. Skakuj. Dobra. No i tutaj już tylko prosta droga, żeby dostać się do naszego kluczyka, a wtedy dostaniemy się również i do domu. Proszę bardzo, jest tutaj kluczyk, zabieramy go. Jeszcze linkę sobie zebrałem i stąd jeszcze jakieś monetki. O, tutaj mamy fioletową. Proszę bardzo. Mistrz włamań. No proszę, aha, czyli otrzymałem po prostu sto procent monet zapewne. Czyli tyle, ile gra tutaj wymagała w tym etapie, żeby właśnie uzyskać ten tytuł Mistrza Włamań, więc bardzo fajnie. No a fioletowa moneta, wiadomo, daje aż dziesięć tysięcy monet, więc warto było ją zebrać. Okej, przejście otwarte.
Come on, get inside!
What is that?
That is our host. His name is Beorn. He's a skin changer.
He's leaving.
Get some sleep, all of you. You'll be safe here tonight.
Bilbo się zachwyca swoim pierścieniem tutaj. Oczywiście nie powiedział nikomu o tym pierścieniu. I proszę, mieliśmy tam Beorna właśnie. I zapewne przyjdzie nam z nim porozmawiać w następnym odcinku, w następnej misji. Ta się okazała wyjątkowo krótka, chyba najkrótsza ze wszystkich dotychczasowych. Tutaj, jak widzicie, właśnie otrzymałem mistrza włamań za zdobycie określonej liczby tych monet. No i najpierw sobie jeszcze zobaczmy, jak się rozpocznie kolejna misja.
So you are the one they call Oakenshield. Tell me, why is Azog the Defiler hunting you?
You know of Azog? How?
My people were the first to live in the mountains, before the orcs came down from the north. Once there were many. Now there is only one. So you need to reach the mountain before the last days of autumn. I don't like dwarves, but orcs I hate more. What do you need? We must go through Mirkwood. The Wood Elves of Mirkwood are not like their kin. They're less wise and more dangerous.
<laughs> Gandalf, jakiś pioch. No i dobra, po, teraz pokierujemy naszymi postaciami jadąc na koniach, więc coś nowego. No ale to już zobaczycie w następnym odcinku, do którego już teraz serdecznie zapraszam. Do usłyszenia.